Cześć, zajmiemy się dzisiaj rozkładem liczby na czynniki pierwsze, poszukiwaniem N W W i N W D. N W W, czyli najmniejszej wspólnej wielokrotności liczb, i N W D, czyli największego wspólnego dzielnika. No to pytanie, co my mamy zrobić? No powiedzmy, że mamy czterdzieści osiem i siedemdziesiąt dwa, czyli mamy dwie liczby. No i jak, skąd my wiemy, jaki jest największy wspólny dzielnik i jaka jest najmniejsza wspólna wielokrotność tej liczby? No w tym celu rozkładamy liczby na czynniki pierwsze. Na jednym z filmów, gdzie pokazaliśmy sito, sito Eratostenesa, czyli metodę poszukiwania liczb pierwszych, wytłumaczyliśmy, co to są liczby pierwsze, czyli pierwsze, czyli takie, które mają dokład-, dokładnie dwa dzielniki, siebie i jeden. No i najmniejszą liczbą pierwszą była dwójka. Obie te liczby, czyli czterdzieści osiem i siedemdziesiąt dwa, są parzyste, więc będziemy dzielili przez dwa na początku. czterdzieści osiem podzielimy przez dwa, otrzymamy dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery podzielimy przez dwa, otrzymamy dwanaście. dwanaście podzielone przez dwa daje sześć. sześć podzielone przez dwa to trzy. No i trójki nie da się podzielić przez dwa, ale trójka jest liczbą pierwszą, więc trzy podzielone przez trzy daje nam jeden. No i to jest pierwsza część. Teraz siedemdziesiąt dwa. siedemdziesiąt dwa dzielimy, dzielimy przez dwa, otrzymujemy trzydzieści sześć. trzydzieści sześć da się podzielić przez dwa, to będzie osiemnaście. osiemnaście dzielimy przez dwa, otrzymujemy dziewięć. dziewięć jest liczbą nieparzystą, więc nie dzieli się przez dwa. No i teraz na chwilę się zatrzymujemy. Tak długo dzieliliśmy to przez dwa, dopóki się dało. No teraz szukamy kolejnej liczby. Kolejną liczbą pierwszą jest trójka. dziewięć dzieli się przez trzy, więc jeżeli podzielimy dziewięć przez trzy, otrzymujemy trzy. trzy podzielone przez trzy daje nam jeden. No i teraz kluczowy moment. Zaznaczamy wszystko to, co się powtarza. Powtarza się jedna dwójka, powtarza się jeszcze jedna dwójka i jeszcze jedna dwójka jest wspólna z jednej, z drugiej strony. No i możemy zaznaczyć jeszcze trójkę. No i zapisujemy. Na początek N W D. N W D, czyli największy wsp-, wspólny dzielnik liczb czterdzieści osiem i siedemdziesiąt dwa, to jest dwa razy dwa razy dwa i razy trzy, czyli wymnażamy przez siebie wszystkie liczby zaznaczone na czerwono. Czy w jednym, czy w drugim tutaj, e, przypadku to nie ma znaczenia, bo to są te same liczby, dokładnie takie same zaznaczyliśmy, bo to się miało powtarzać. Czyli dwa razy dwa to cztery, cztery razy dwa to osiem, osiem razy trzy dwadzieścia cztery, więc wspólnym dzielnikiem czterdziestu ośmiu i siedemdziesięciu dwóch jest liczba dwadzieścia cztery. No to pytanie, co z tym N W W, czyli co z najmniejszą wspólną wielokrotnością czterdziestu ośmiu i siedemdziesięciu dwóch.
I teraz tak, zaznaczamy jedną liczbę i to, co nie zostało zakreślone w drugiej. No, ewentualnie siedemdziesiąt dwa i to, co nie zostało zakreślone w drugiej, tak? I czy to będzie czterdzieści osiem razy trzy, czy to będzie siedemdziesiąt razy, siedemdziesiąt dwa razy dwa, to nie ma znaczenia. W wyniku i tak musimy otrzymać to samo, czyli sto czterdzieści cztery. No i w ten sposób znaleźliśmy naj-, największy wspólny dzielnik i najmniejszą wspólną wielokrotność tych liczb. No jakiś inny przykład. pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć. pięćdziesiąt dzieli się przez dwa, jest parzyste. Otrzymamy dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć nie dzieli się przez dwa, nie dzieli się też przez trzy, ale dzieli się przez pięć. pięć jest liczbą pierwszą. dwadzieścia pięć podzielone przez pięć to pięć i pięć podzielone przez pięć to jeden. siedemdziesiąt pięć nie dzieli się przez dwa, ale dzieli się przez trzy. Jak podzielimy siedemdziesiąt pięć przez trzy, to dostaniemy dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć podzielone przez pięć to pięć i podzielone przez pięć to jeden. Czyli powtarza nam się jedna piątka i powtarza nam się jeszcze jedna piątka. To znaczy, to znaczy, że największym wspólnym dzielnikiem liczb pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć jest pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. A co z wielokrotnością? Tak jak poprzednio, pięćdziesiąt dwa razy trzy, pięćdziesiąt razy trzy lub siedemdziesiąt pięć razy dwa. W jednym i w drugim przypadku otrzymamy sto pięćdziesiąt. Czyli mnożymy pierwszą liczbę razy to, co nie zostało zakreślone z drugiej strony, bądź drugą razy to, co nie zostało zakreślone z tej pierwszej strony. No i w ten sposób poszukujemy największego wspólnego dzielnika i najmniejszej wspólnej wielokrotności. W razie pytań piszcie w komentarzach. Cześć!